Ustawianie się w obronie, jak i kontrola pola to jeden z najważniejszych aspektów w obronie. Spróbuj przewidzieć, gdzie przeciwnik poda piłkę, a następnie przyciskiem odpowiadającym za odbiór piłki postaraj mu się ją odebrać. Pamiętaj, aby trzymać przycisk pozycji w obronie, pozwoli ci to łatwiej poruszać się w obronie, ale także w momencie podania lub strzału twoja postać zablokuje to. Jeżeli nie jesteś w stanie dobiec do przeciwnika, gdy ten będzie chciał dośrodkować, spróbuj przeciąć linię podania. Kontroluj przy tym minimapę. Jeżeli podczas przecinania linii podania przeciwnik będzie starał się podać górą, możemy w odpowiednim momencie zagrać piłkę głową. Jeżeli kontrolujesz pozycję swoich członków drużyny, staraj się od razu zagrywać do nich piłkę. Za podania głową odpowiada prawy przycisk na myszce. Pamiętaj, aby zagrywać na wolne pole na boisku, aby nie dać szansy przeciwnikowi na przejęcie piłki. Staraj się wybiegać przed zawodnika, do którego leci górna piłka. Następnie zwróć uwagę na piłkę. Jeżeli pojawi się zielony lub niebieski znacznik wokół piłki, staraj się przyciskiem od podań wybić ją. Jeśli znacznik będzie niebieski i przyciśniesz prawy przycisk myszy, twoja postać wyskoczy do piłki. Jeżeli będzie zielony, twoja postać wybije piłkę stojąc na ziemi. Akcje zaczynają się od obrońcy, dlatego staraj się ściągać na siebie przeciwników i zagrywać na wolne pole do swoich członków drużyny. Stworzy im to miejsce do rozegrania akcji. Możemy podawać na dwa sposoby. Jednym z nich jest prawy przycisk myszki odpowiadający za szybkie podania po ziemi. Drugim sposobem to lewy przycisk myszki odpowiadający za strzały, ale również możemy nim podawać zarówno górne, płaskie, jak i dolne piłki. Przy podaniach staraj się wypuszczać swoich partnerów z drużyny na wolne pole. Jeżeli widzisz wolną przestrzeń w ataku, możesz pomóc swojej drużynie w rozegraniu piłki bądź w oddaniu strzału. Kontroluj minimapę oraz pozycję przeciwników, jeżeli wszyscy są na swojej połowie, pomóż drużynie, uwalniając się na wolne pole.
Jeżeli widzisz, że twój bramkarz próbuje przejąć piłkę w polu, to zastąp go do momentu, gdy wróci. Pozwoli to zminimalizować ryzyko straty bramki. Zastosuj te sześć punktów, a poprawi to twoją grę jak i ranking.
Nice.